A więc jak obiecałem na początek, troszeczkę o strukturze i o treści, ponieważ
Struktura to są właściwie dwa podstawowe rozróżnienia, które możemy nadać naszym doświadczeniom.
o treści.
Nasze doświadczenia mają jakąś treść.
Pani opowiadać bardzo dużo na temat tego, jak myślę,
Coś mówimy, coś robimy, o czymś myślimy. To jest to, co jest treścią.
Natomiast nie dostrzegamy pewnych wzorców, które konstytuują nasze doświadczenia i nasze treści.
Natomiast struktura to jest pewna forma, pewien wzorzec, pewne powtarzalne elementy naszego zachowania, które się powtarzają z różną treścią.
Wzorzec jest w tym sensie jak forma. Treść jest jak forma. Doświadczenia, które wlewamy w przekonania właśnie są taką formą.
Jeżeli zobaczymy kilka przedstawień takich treści, zauważymy, że struktura może być podobna.
One są ukonstytuowane w naszym, naszym myśle.
A więc treść jest zawartością, jak powiedziałem, jest tą wodą, którą wlewamy w pewną formę.
I jako forma służą nam do tego, lęk się wydarzy, jakaś nowa treść się w naszym pojawi, wlewamy tą treść w formę i nic się odgrywać, mamy powstawać wzorzec, wzorzec, który pozwala nam rozumieć.
Tym, co myślimy, tym, co robimy, o czym myślimy. Natomiast struktura to jest jak, bądź w jaki sposób to robimy. Można się zapytać kogoś, kto przychodzi na coaching, czy na life coaching, czy na psychoterapię.
Więc jeśli spojrzymy na takie proste
Pytamy się, przychodzi z takim problemem, że boi się.
to jest treść.
Możemy się pytać go, czego się boisz?
Treść w tej chwili ma taki kształt, ma taką formę, zmiana, interpretują
A możemy się zapytać dużo bardziej generatywne pytanie, w jaki sposób ty to robisz, że się boisz?
I teraz mój klient przychodzi i mówi, załóżmy, że ta woda reprezentuje siłę sztuczną.
Co, co się powtarza w twoich lękach?
Mówi, że
Jak ty je kreujesz? Jaka jest twoja strategia, sposób budowania tego lęku?
siła ciągle reprezentuje.
I sami Państwo rozumiecie, że jeżeli zaczniemy rozmawiać o treściach, to nie bój się.
Udało się pomóc.
Nie bój się tego, albo to nie jest takie straszne.
Pomóż mi, bo widzisz, to się ciągle wlewa więcej siły, ciągle szuka zasobów, ale ciągle trafia.
Możemy stosować terapię behawioralną, czyli klienta oswajać z pewnego rodzaju sytuacjami, w których się boi. Możemy, jeśli ktoś ma lęk wysokości, starać się brać go na różne stopniowo coraz wyższe wysokości, próbować oswoić go z tą treścią.
Coraz więcej, więcej treści powoduje, tak, musisz więcej siły, musisz więcej motywacji w to włożyć, musisz się bardziej starać.
Ale możemy też zapytać się, w jaki sposób ty tworzysz swój lęk. Jak to się dzieje? Czyż nie jest to genialne, że za każdym razem, kiedy jesteś w takim miejscu, gdzie jest wysoko, pamiętasz o tym, żeby się bać.
Gdyby nie zauważyła, że w formie, w tym, co konstytuuje i kreuje, pewna wada albo pewien problem.
Co ty musisz zrobić, żeby stworzyć sobie taki stan psychiczny?
I tu jest w tym sensie zmiana na poziomie struktury bardzo podstawowa, zmiana.
I okazuje się, że ludzie z reguły, którzy przeżywają lęk wysokości, mają pewien powtarzalny wzorzec, wydajny, który praktycznie jest obecny u wszystkich ludzi, którzy mają lęk wysokości.
W tym sensie treścią będzie udzielanie porad.
Mianowicie widzą wysokość, kreują w swojej głowie obrazy siebie, którzy spadają.
Praca na strukturze oznacza analizę samej struktury.
Wydają te obrazy są zasocjowane, czyli wydaje mi się, że lecą, czyli widzą to z pierwszej pozycji, jak spadają i to wyobrażenie w sposób naturalny kreuje w nich lęk.
Analizę tego, w jaki sposób nasi wspierają.
A więc zauważacie Państwo, że jak zejdziemy na poziom struktury, to dużo więcej można zrobić. Dużo więcej pojawia się kontroli. Możemy, tak jak się to dzieje w, w technice, która się nazywa fobia cure, czyli leczenie fobii, możemy po prostu nauczyć osobę tworzenia innych obrazów w tej sytuacji, w tym kontekście, bądź, tak sprytnie jak to Richard Bandler i John Grinder wymyślili, ten film, który oni sobie wtedy puszczają automatycznie w głowie, nauczyć ich odwracać.
To jest zabieg na strukturze. Jeżeli film, który płynie do przodu, że wyobrażam sobie siebie, jak spadam w dół i ta ziemia się przybliża, i to jest to moje wyobrażenie, które tak naprawdę mnie przeraża, mam możliwość kontroli nad tym wyobrażeniem, bo to jest tylko wyobrażenie. W związku z powyższym, jeśli nauczę się w tej sytuacji wyobrażać siebie z boku, czyli widzieć siebie nie tyle jak spadam, zatrzymaj ten obraz i wyobrażaj sobie, że wzlatujesz. Pójdź go do tyłu. Puść ten film, który sobie tworzysz, tworzysz zawsze w głowie z tą samą treścią, tylko pójdź do tyłu. Zmienia się znaczenie. Struktura nadaje znaczenie treści.